Winda w starym bloku na Mokotowie zawsze brzmiała tak samo. Metaliczny jęk, krótkie szarpnięcie przy ruszaniu i cichy stukot, gdy mijała kolejne piętra. Tomasz Lewicki znał ten dźwięk od pięciu lat. Stał się częścią jego codzienności, tak samo jak klatka schodowa pachnąca wilgocią i środkami czystości, albo migające światło nad skrzynkami pocztowymi. Był wtorkowy wieczór. Niczym się nie wyróżniał. Tomasz wracał późno z pracy. Miał czterdzieści dwa lata, był księgowym w średniej firmie budowlanej i od dawna żył w trybie, który można było opisać jednym słowem – rutyna. Praca, dom, kolacja w samotności, wiadomości w telewizji, sen. Tak wyglądało jego życie od dwóch lat, odkąd Magda, jego żona, spakowała walizkę i wyszła, nie odwracając się w drzwiach. Nacisnął przycisk windy i westchnął. Ramiona bolały go od długiego dnia przy biurku, a w głowie wciąż miał niedokończone tabelki i liczby, które nie chciały się zgadzać. Drzwi windy otworzyły się powoli. W środku stało dziecko. Chłopiec miał może siedem, osiem lat. Niski, szczupły, w granatowej kurtce z kapturem, spod którego wystawały jasne włosy. Trzymał w rękach mały plecak, przyciśnięty do klatki piersiowej, jakby był czymś bardzo ważnym. Tomasz zawahał się na ułamek sekundy. Jedziesz w górę? Zapytał automatycznie. Chłopiec skinął głową. Na siódme, powiedział cicho. Głos miał spokojny. Zbyt spokojny jak na dziecko wracające samo do domu o tej porze. Tomasz wszedł do windy i nacisnął przycisk pięć. Drzwi zamknęły się z głuchym trzaskiem. Kabina ruszyła. Przez chwilę jechali w ciszy. Tomasz spojrzał w lustro. Chłopiec stał nieruchomo, patrząc przed siebie, jakby w ogóle nie zauważał jego obecności. Sam wracasz? Zapytał Tomasz, bardziej z grzeczności niż z ciekawości. Tak, odpowiedział chłopiec. Rodzice już w domu. Dziecko uniosło wzrok i spojrzało na Tomasza po raz pierwszy. Jego oczy były jasne, uważne, jakby analizowały każdy szczegół twarzy dorosłego. Mama śpi, powiedział. A tata nie wrócił. Tomasz skinął głową. Nie widział w tym nic dziwnego. Wiele rodzin w tym bloku funkcjonowało w podobnym rytmie. Długie godziny pracy, zmęczenie, cisza. Winda minęła drugie piętro. Jak masz na imię? Zapytał Tomasz. Kacper. Ja jestem Tomasz. Chłopiec znów skinął głową, jakby ta informacja była mu już znana. To go lekko zaniepokoiło, ale zrzucił to na dziecięcą intuicję.
Kabina lekko zadrżała. Trzecie piętro. I wtedy Kacper odezwał się ponownie. Nie powinien pan dziś wracać do mieszkania, powiedział spokojnie. Tomasz poczuł, jak coś ściska go w żołądku. Słucham. Zaśmiał się nerwowo. Dlaczego? Chłopiec nie odpowiedział od razu. Spojrzał na cyfry nad drzwiami windy, jakby liczył czas. Bo dziś w nocy będzie głośno, powiedział. Bardzo głośno. Tomasz zmarszczył brwi. Co masz na myśli? Jakiś remont? Nie, odpowiedział Kacper. Krzyk. Czwarte piętro. Tomasz poczuł chłód na karku. Kto będzie krzyczał? Zapytał ciszej. Chłopiec spojrzał na niego ponownie. Tym razem jego twarz była zupełnie poważna. Bez uśmiechu, bez dziecięcej naiwności. Pan. Winda zatrzymała się gwałtownie na piątym piętrze. Światło zamigotało. Tomasz poczuł, jak serce zaczyna mu bić szybciej. To, to nie jest śmieszne, powiedział, choć sam słyszał drżenie we własnym głosie. Kacper przechylił głowę. Ja nie żartuję, odpowiedział. Mama też krzyczała. Zanim przestała. Drzwi windy otworzyły się. Tomasz stał przez chwilę nieruchomo, nie wiedząc, co powiedzieć. W głowie miał chaos. Setki myśli. Obrazy, których nie chciał widzieć. Dobranoc, powiedział chłopiec, jakby nic się nie stało. Tomasz wyszedł z windy. Odwrócił się jeszcze raz. Kacper. Zaczął. Drzwi zamknęły się. Cyfry nad windą zaczęły się zmieniać. Szóste. Siódme. Tomasz stał na korytarzu swojego piętra, czując, że zwykły wieczór właśnie przestał być zwyczajny. Nie wiedział jeszcze, że słowa dziecka nie dadzą mu tej nocy spać. I że to, co miało się wydarzyć, było już w ruchu. Tomasz długo stał na korytarzu, zanim w końcu się poruszył. Cisza była nienaturalna, przerywana tylko cichym buczeniem instalacji wentylacyjnej i odległym dźwiękiem telewizora z któregoś z mieszkań. Zwykłe odgłosy bloku, które znał na pamięć. A jednak teraz brzmiały inaczej. Jakby każdy z nich niósł w sobie ostrzeżenie. Otworzył drzwi do swojego mieszkania powoli, nasłuchując. W środku było ciemno i chłodno. Zapalił światło w przedpokoju. Nic. Wszystko wyglądało tak, jak zostawił rano. Kurtka na wieszaku, buty ustawione równo pod ścianą, cisza. Idiota, mruknął do siebie. Dziecko. Po prostu dziecko. Zamknął drzwi i przekręcił zamek. Dopiero wtedy poczuł, jak napięcie zaczyna z niego schodzić. Zdjął kurtkę, odwiesił ją, przeszedł do kuchni. Czajnik. Herbata.
Rutyna miała go uspokoić. Ale słowa chłopca wracały uparcie. Dziś w nocy będzie głośno. Pan Tomasz potrząsnął głową. Włączył czajnik. Oparł się o blat. Spojrzał na zegarek. Godzina dwudziesta pierwsza czterdzieści siedem, za wcześnie na sen. Za późno, żeby coś sensownego jeszcze zrobić. Usiadł przy stole i wyciągnął telefon. Odruchowo otworzył aplikację wiadomości. Żadnych nieodebranych. Żadnych połączeń. Wszystko normalne. I wtedy zauważył coś, czego nie powinien. Na ekranie blokady, wśród powiadomień, widniała krótka informacja z kalendarza. Rocznica, godzina dwudziesta druga. Zamarł. Co? Wyszeptał. Otworzył kalendarz. Wpis był tam. Utworzony dawno temu, jego ręką. Data. Godzina. Opis. Rocznica wypadku. Pamiętaj. Serce zaczęło mu bić szybciej. To było niemożliwe. Rocznica była jutro. Zawsze była jutro. Tak zapamiętał. Tak sobie powtarzał. Jutro. Jeszcze jeden dzień spokoju. Spojrzał na datę. Dzisiaj. Dokładnie dziś mijał rok. Tomasz odłożył telefon i przetarł twarz dłońmi. Obrazy, które przez dwanaście miesięcy skutecznie spychał w głąb siebie, zaczęły wypływać na powierzchnię. Migawki. Krzyk. Syrena karetki. Cisza, która zapadła później. Wstał gwałtownie i podszedł do okna. Spojrzał w dół. Dziedziniec był pusty, oświetlony jedną, migającą latarnią. Śnieg padał spokojnie. To tylko zbieg okoliczności, powiedział na głos. Nic więcej. Ale sam nie uwierzył w te słowa. Wrócił myślami do windy. Do twarzy Kacpra. Do tego, jak spokojnie mówił. Jakby wiedział. Jakby był tam wtedy. Skąd ty możesz to wiedzieć? Wyszeptał. Usiadł na kanapie i włączył telewizor, ale nie słuchał. Obrazy przesuwały się bez sensu. W głowie miał tylko jedno pytanie. Kim było to dziecko? Po kilkunastu minutach nie wytrzymał. Wstał, założył bluzę i wyszedł na korytarz. Drzwi windy były zamknięte. Nacisnął przycisk. Czekając, spojrzał na tablicę z numerami mieszkań. Siódme piętro. Zawsze wydawało mu się spokojne. Kilka rodzin. Starsze małżeństwo. Samotna kobieta. I jedno mieszkanie, które od miesięcy było ciche. Drzwi windy otworzyły się. Tomasz wsiadł i nacisnął siedem.
Kabina ruszyła. Znów ten sam dźwięk. Ten sam metaliczny jęk. Gdy wysiadł, korytarz był słabo oświetlony. Jedna żarówka nie działała. Podszedł do drzwi jednego z mieszkań i spojrzał na numer. Siedemdziesiątej drugiej. Zapukał. Delikatnie. Cisza. Zapukał mocniej. Dzień dobry. Zaczął niepewnie. Przepraszam, szukam chłopca. Kacpra. Nic. Już miał odejść, gdy usłyszał cichy dźwięk za plecami. Kogo pan szuka? Odwrócił się gwałtownie. Stała tam kobieta w średnim wieku, z torbą na zakupy, patrząca na niego podejrzliwie. Chłopca. Kacpra. Mieszka tu, prawda? Kobieta zmarszczyła brwi. Kacper. Powtórzyła. Tu nie ma żadnego Kacpra. Ale Tomasz wskazał na drzwi. Przed chwilą jechał ze mną windą. Powiedział, że mieszka na siódmym. Kobieta spojrzała na niego uważniej. Proszę pana, powiedziała ciszej. W tym mieszkaniu nikt nie mieszka od roku. Tomasz poczuł, jak serce znowu przyspiesza. Jak to? Była tu rodzina. Matka z synem. Kobieta zawahała się. Po wypadku wszystko się rozpadło. Kobieta się wyprowadziła. A dziecko? Nie dokończyła. Co z dzieckiem? Zapytał Tomasz. Kobieta spojrzała na drzwi, potem na niego. Lepiej, żeby pan nie drążył, powiedziała. To nie są rzeczy, do których warto wracać. Proszę. Głos Tomasza zadrżał. Proszę mi powiedzieć. Kobieta westchnęła. Zginął. Rok temu. W nocy. Tu, w tym bloku. Tomasz poczuł, jak świat wokół niego zwalnia. Jak miał na imię? Kobieta zawahała się. Kacper. Cisza, która zapadła, była cięższa niż wszystko, czego doświadczył tej nocy. To niemożliwe. Wyszeptał. Może panu się pomyliło, powiedziała kobieta, choć w jej głosie nie było przekonania. Proszę wracać do siebie. Tomasz odszedł chwiejnym krokiem. Winda zabrała go z powrotem na piąte piętro, ale on tego nie pamiętał. W głowie miał tylko jedno. Rok temu. Wypadek. Krzyk. I dziecko, które powiedziało coś, czego nie mogło wiedzieć. Kiedy wrócił do mieszkania, spojrzał na zegarek. Godzina dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt dziewięć. Minuta do dwudziestej drugiej.
Tomasz stał na środku pokoju, czując, że coś nadchodzi. Coś, czego nie da się już zatrzymać. I po raz pierwszy od roku zrozumiał, że przeszłość nie zapomina. Zegar w kuchni wybił dwudziesta drugą dokładnie w chwili, gdy Tomasz zamknął drzwi mieszkania. Metaliczny klik zamka zabrzmiał głośniej niż zwykle, jakby akcentował moment, którego od roku próbował unikać. Przez kilka sekund stał nieruchomo, oparty plecami o drzwi, z zamkniętymi oczami. Nic się nie wydarzyło. Nie było krzyku. Nie było hałasu. Tylko cisza bloku, przerywana szumem rur i odległym warkotem samochodów z ulicy Puławskiej. Widzisz? Powiedział do siebie cicho. Nic się nie dzieje. Ale jego ciało myślało inaczej. Ramiona miał napięte, dłonie spocone, oddech płytki. Czuł znajome uczucie ucisku w klatce piersiowej. To samo, które towarzyszyło mu dokładnie rok temu, tej samej nocy. Zdjął buty i powoli przeszedł do salonu. Telewizor wciąż był włączony, ale obraz zsunął się w tło, jakby należał do innego świata. Usiadł na kanapie i spojrzał na ścianę naprzeciwko. Tam, nad półką z książkami, wisiało zdjęcie, którego nigdy nie zdjął. Na fotografii był on, Magda i mały chłopiec. Uśmiechnięci. Letni dzień. Plac zabaw. Tomasz pamiętał dokładnie moment, w którym to zdjęcie zostało zrobione. Pamiętał też, jak Magda prosiła go, żeby je schował, żeby nie musieć codziennie na nie patrzeć. Nie potrafił. To nie było tak, wyszeptał. To był wypadek. Wstał i podszedł bliżej. Przyjrzał się twarzy dziecka na zdjęciu. Te same jasne włosy. Ten sam spokojny wzrok. Kacper. Rok temu Tomasz był świadkiem zdarzenia, o którym nigdy nikomu nie opowiedział w całości. Policji powiedział tyle, ile musiał. Sobie jeszcze mniej. Tamtej nocy wracał późno. Padał deszcz. Był zmęczony, rozkojarzony. Myślał o pracy. Winda nie działała. Schodził schodami. Na półpiętrze usłyszał płacz dziecka. Drzwi do jednego z mieszkań były uchylone. W środku krzyk kobiety. Wszedł. Reszta była chaosem. Kłótnia. Szarpanina. Dziecko, które próbowało coś powiedzieć. Potem upadek. Cisza. Ambulans przyjechał szybko. Za szybko, żeby coś zmienić. To nie była moja wina, powiedział Tomasz głośniej, jakby ktoś mógł go usłyszeć. Ale w środku wiedział, że to nie była cała prawda. Usiadł ciężko na kanapie i zakrył twarz dłońmi. Obrazy wracały teraz wyraźniejsze niż kiedykolwiek. Szczegóły, które przez rok skutecznie zagłuszał pracą i zmęczeniem.
Słowa, które padły. Prośba, którą zignorował, bo chciał tylko wrócić do siebie. Dzwonek do drzwi wyrwał go z zamyślenia. Tomasz podskoczył. Serce zaczęło mu bić jak oszalałe. Spojrzał na zegarek. Godzina dwudziesta druga siedemnaście. Dzwonek rozległ się ponownie. Kto tam? Zapytał, podchodząc ostrożnie do drzwi. Sąsiadka z siódmego, odpowiedział kobiecy głos. Ta, z którą pan rozmawiał wcześniej. Odetchnął, choć napięcie nie zniknęło. Otworzył drzwi na łańcuch. Przepraszam, że przeszkadzam, powiedziała kobieta. Ale nie mogłam przestać o tym myśleć. O czym? O panu. I o tym chłopcu. Tomasz zawahał się, po czym zdjął łańcuch. Proszę wejść. Usiedli przy stole w kuchni. Kobieta nerwowo obracała filiżankę w dłoniach. Pan nie wyglądał jak ktoś, kto coś sobie wymyślił, powiedziała. A ja, ja pamiętam tamtą noc. Tomasz uniósł wzrok. Co pani pamięta? Krzyki. Policję. I mężczyznę, który wyszedł z mieszkania bardzo blady. Spojrzała na niego uważnie. To był pan, prawda? Nie odpowiedział. Wtedy myślałam, że to tylko kolejna tragedia. Ciągnęła. Ale dziś, kiedy pan zapytał o Kacpra, coś wróciło. Co? Że dziecko próbowało kogoś zatrzymać. Wołało o pomoc. Tomasz poczuł, jak gardło mu się zaciska. I że ktoś był na klatce, dodała kobieta. Ktoś, kto mógł zareagować szybciej. Cisza między nimi była ciężka. Dlaczego pani mi to mówi? Zapytał w końcu. Kobieta wstała. Bo czasem to, co wypieramy, wraca, powiedziała. I nie po to, żeby nas straszyć. Tylko żebyśmy wreszcie coś zrobili. Wyszła bez pożegnania. Tomasz został sam. Spojrzał na swoje odbicie w ciemnym oknie. Zobaczył zmęczonego mężczyznę, który przez rok uciekał przed prawdą. I zrozumiał, że to, co wydarzyło się w windzie, nie było ostrzeżeniem. To było przypomnienie. A tej nocy miał wreszcie przestać uciekać. Tomasz nie spał tej nocy ani minuty. Siedział przy kuchennym stole, z kubkiem wystygłej herbaty, wpatrując się w ciemne okno. Miasto za szybą żyło swoim rytmem. Pojedyncze samochody, światła na skrzyżowaniu, ktoś wracający późno do domu. Normalność, która tylko podkreślała chaos w jego głowie. Wciąż słyszał głos kobiety z siódmego piętra. Ktoś mógł zareagować szybciej.
Nie było w tym oskarżenia. Był fakt. O piątej rano wstał i włożył płaszcz. Nie wiedział jeszcze dokładnie, dokąd idzie, ale wiedział jedno – nie może już dłużej siedzieć bezczynnie. Jeśli to, co wydarzyło się w windzie, miało jakiekolwiek logiczne wyjaśnienie, musiał je znaleźć. A jeśli nie, tym bardziej. Pojechał tramwajem do dzielnicy, której unikał od roku. Szare bloki, wąskie chodniki, to samo osiedle, tylko kilka przystanków dalej. Tamtego wieczoru policja spisała go właśnie tutaj, jako świadka. Komisariat wyglądał dokładnie tak, jak go zapamiętał. Zapach kawy, papierów i zmęczenia. Na ścianach wyblakłe plakaty informacyjne. Tomasz podszedł do dyżurki. W czym mogę pomóc? Zapytał młody policjant. Chciałbym porozmawiać z kimś w sprawie zdarzenia sprzed roku, powiedział Tomasz. Chodzi o śmierć dziecka. Kacpra. Policjant spojrzał na niego uważniej. Nazwisko. Lewicki. Byłem świadkiem. Kilka minut później siedział w małym pokoju przesłuchań. Naprzeciwko niego usiadła kobieta po czterdziestce, z krótkimi włosami i zmęczonym spojrzeniem. Aspirant Ewa Malinowska. Przedstawiła się. Pamiętam tę sprawę. Tomasz uniósł wzrok. Naprawdę. Tak. Bo była niejednoznaczna. Otworzyła teczkę. Oficjalnie. Nieszczęśliwy wypadek. Upadek dziecka podczas kłótni dorosłych. Brak winy umyślnej. Oficjalnie, powtórzył Tomasz. Ale były nieścisłości, przyznała. Zeznania sąsiadów. Czas reakcji. I pan. Ja. Był pan na klatce. Słyszał pan krzyki. Spojrzała mu prosto w oczy. Wrócił pan do mieszkania i zadzwonił dopiero po kilku minutach. Tomasz poczuł, jak żołądek mu się zaciska. Bałem się, powiedział cicho. Myślałem, że to nie moja sprawa. Że ktoś inny już reaguje. Rozumiem, odpowiedziała Ewa, choć jej ton był chłodny. Ale to nie zmienia faktów. Zapadła cisza. Dlaczego pan tu dziś przyszedł? Zapytała. Tomasz wziął głęboki oddech. Bo wczoraj w nocy widziałem to dziecko. W windzie. Rozmawiałem z nim. Ewa nie zareagowała od razu. Przez chwilę tylko mu się przyglądała. Panie Lewicki, powiedziała w końcu. Wiem, co pan może myśleć. Trauma. Poczucie winy.
To się zdarza. To nie było w mojej głowie, odparł stanowczo. Inni go widzieli. Jechał windą. Naciskał przyciski. Ewa zamknęła teczkę. Proszę mi dać chwilę. Wyszła z pokoju. Tomasz siedział, czując, jak serce bije mu coraz szybciej. Po kilku minutach wróciła. W ręku trzymała cienką teczkę. Proszę spojrzeć, powiedziała, podsuwając mu zdjęcie. Tomasz zamarł. Na fotografii był chłopiec. Te same jasne włosy. Ten sam spokojny wzrok. To Kacper, wyszeptał. Nie, odpowiedziała Ewa. To Filip. Ma dziewięć lat. Mieszka w tym samym bloku. Jest synem nowej lokatorki z siódmego piętra. Tomasz poczuł, jak coś w nim pęka. Ale sąsiadka mówiła, że... Powiedziała panu to, co sama pamięta, przerwała Ewa. A pamięć bywa zawodna. Dziecko, które zginęło, miało na imię Michał. Nie Kacper. Więc Tomasz nie mógł dokończyć. Więc w windzie był prawdziwy chłopiec, powiedziała spokojnie Ewa. A reszta to to, z czym pan nie poradził sobie przez rok. Tomasz spuścił wzrok. Ulga mieszała się z czymś gorszym, wstydem. Ale powiedział rzeczy, których nie mógł wiedzieć. Szepnął. Ewa westchnęła. Dzieci słyszą więcej, niż nam się wydaje. Rozmowy dorosłych. Kłótnie. Historie powtarzane na klatce schodowej. Spojrzała na niego uważnie. Pytanie nie brzmi, skąd on wiedział. Tylko dlaczego to pana tak zabolało. Tomasz wiedział. Co mam teraz zrobić? Zapytał. To, czego pan nie zrobił wtedy, odpowiedziała. Przestać uciekać. Jeśli chce pan coś naprawić, zaczyna się to od prawdy. Kiedy wychodził z komisariatu, miasto było już w pełni obudzone. Ludzie spieszyli się do pracy, dzieci do szkoły. Tomasz stał na chodniku, czując, że po raz pierwszy od roku oddycha naprawdę. Ale wiedział też, że to jeszcze nie koniec. Bo prawda, nawet ta logiczna i pozbawiona tajemnic, zawsze domaga się konsekwencji. Tomasz szedł powoli w stronę przystanku, jakby każdy krok wymagał osobnej decyzji. Poranne powietrze było chłodne, ale czyste. Tego dnia Warszawa wyglądała zwyczajnie. Ludzie z kawą w ręku, dzieci ciągnięte w pośpiechu do szkoły, dźwięk tramwaju sunącego po torach. Świat się nie zatrzymał. I właśnie to było najbardziej uderzające.
Przez rok Tomasz żył tak, jakby wszystko wokół niego było zawieszone. Jakby czas miał ruszyć dopiero wtedy, gdy on sam znajdzie sposób, by zapomnieć. Teraz rozumiał, że zapomnienie nigdy nie było rozwiązaniem. Usiadł na ławce i spojrzał na swoje dłonie. Nie trzęsły się już tak jak w nocy. W głowie miał słowa aspirant Malinowskiej. Jeśli chce pan coś naprawić, zaczyna się to od prawdy. Ale prawda miała wiele warstw. Jedna była oficjalna, zamknięta w aktach sprawy. Druga, osobista, ciężka, niewygodna. Ta, przed którą uciekał. Wrócił do mieszkania późnym popołudniem. Wszedł do salonu i zatrzymał się przed półką z fotografiami. Zdjęcie z placu zabaw wciąż tam wisiało. Tomasz zdjął je ze ściany i usiadł z nim na kanapie. Przepraszam, powiedział cicho, choć nie był pewien, do kogo dokładnie mówi. Powinienem był zareagować szybciej. Powinienem był zostać. Nie oczekiwał odpowiedzi. Nie potrzebował jej. Następnego dnia zapukał do drzwi mieszkania na siódmym piętrze. Otworzyła mu młoda kobieta, wyraźnie zmęczona, z chłopcem stojącym za jej plecami. Tak. Zapytała nieufnie. Nazywam się Tomasz Lewicki, powiedział spokojnie. Wczoraj spotkałem pani syna w windzie. Chciałem tylko przeprosić, jeśli go czymś zaniepokoiłem. Kobieta spojrzała na chłopca. Ten wzruszył ramionami. On tylko powiedział, że się przestraszył, odparła. Ale Filip ma bujną wyobraźnię. Dużo słucha, co mówią dorośli. Tomasz skinął głową. Rozumiem. Proszę uważać na niego, powiedział. To dobry chłopak. Gdy drzwi się zamknęły, Tomasz poczuł coś, czego nie czuł od dawna. Ulgę. Niepełną, ale wystarczającą, by zrobić kolejny krok. Tydzień później znów był na komisariacie. Tym razem nie jako zdezorientowany świadek, ale jako ktoś, kto chce uzupełnić zeznania. Chcę doprecyzować czas, powiedział spokojnie, siedząc naprzeciwko Ewy Malinowskiej. I to, co słyszałem. Nie wszystko powiedziałem wtedy jasno. Ewa spojrzała na niego uważnie. Wie pan, że to niczego już formalnie nie zmieni. Wiem, odpowiedział. Ale zmieni coś dla mnie. Po wyjściu z komisariatu nie czuł triumfu. Nie czuł też kary. Czuł odpowiedzialność, coś, czego brakowało mu przez dwanaście miesięcy. Wieczorem znów wsiadł do windy. Tym razem był sam. Metaliczny dźwięk, lekkie szarpnięcie, znajomy ruch w górę. Spojrzał na swoje odbicie w lustrze.
Widział zmęczonego mężczyznę, ale też kogoś, kto przestał się oszukiwać. Gdy winda zatrzymała się na piątym piętrze, Tomasz wysiadł i uśmiechnął się słabo. Nie dlatego, że wszystko było już dobrze. Tylko dlatego, że wreszcie wiedział, co zrobić z tym, co wie. Bo czasem dziecko mówi coś, czego nie powinno wiedzieć. A czasem dorosły po prostu nie chce słyszeć, dopóki nie jest za późno.